Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na następny odcinek z cyklu Zagrajmy w RimWorld. A jesteśmy mniej więcej tu, gdzie skończyliśmy. W zasadzie to, w zasadzie to jesteśmy tu, gdzie skończyliśmy, bo nic więcej nie robiłem od tego czasu. Okej. I teraz tak. A tutaj już dałem im do rozebrania to, żeby to mi rozebrali, przez co będzie w stanie, Fox będzie w stanie tutaj zrobić, gdzie bzyt? Aha. Będzie można to odzyskać, bo tutaj widzę, że pozostałe rzeczy mi raczej droid zbierają. No to niech zbierają. O, teraz tak, tutejsza kolonia. Wygląda na to, że mąż. Samego powiedzenia tak przegapiliśmy, natomiast jest tutaj już a, Kseni, twoim mężem jest w tym momencie Glaze. Ale dziwi mnie, że wy siedzicie tutaj zamiast przejść tutaj. A, obszary usuń. A, aha, ty masz nieograniczony. Dobra. Tutaj dalsza budowa jest. Ceremonia dobiegła końca. Szpital, jak widzicie, też już jest na dobrej drodze do skończenia. Tutaj właśnie zauważyłem, że brakuje płytek. A tu brakuje kabla. Tu jest nie pod... Ojej, czyżby mi prądu brakowało? Tak. Okej. Włączcie mi to. Najlepiej od razu. Okej. Jak wam idzie zbieranie? Dobra. Wracając. Um, kosiarz. Ty chciałeś... Ali miała tutaj karabin, ale Alice ma...
Bull ma karabin. Karabin szturmowy, wspaniały, więc myślę, że jego sobie weźmiesz. A czy mamy jakiś nóż? Nie, noża nie mamy, ale myślę, że to nie jest problem. Zrobimy sobie o kuźnię E i po prostu zrobimy i po prostu zrobimy brakujący przedmiot. Tak myślę, będzie najlepiej. No tak, bo jest za zimno. Dobra, a jak wy tutaj wam macie? Tu jest w porządku. Dobra. No i nasza karawana zaczyna zbiórkę i będziemy się zbierać do powrotu. To jeszcze ciekawego się okazało. Tutaj mieliśmy więźnia i jego tak naprawdę będę chciał przechwycić, żeby e, tak naprawdę móc... Pożar. Cały czas tutaj pożar mi, pożary mi wybuchają, bo bumbalopy się o to zabijają. Swoją drogą, tu chciałem zrobić... Mam tutaj taką potrzebę, żeby tak, tu zrobić w ten sposób. Tak. O, tak, tak. Tak, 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 tak. Dzięki temu cokolwiek stąd wyjdzie, będzie mogło być od razu ostrzelane. Okay. I nie będzie takiej sytuacji, że te działka nie miały zasięgu. Dobra. Tutaj nosorożec widzę też na pułapkach się zabija. Karawana tutaj się grupuje i zbieramy wszystko co cenne. Większość rzeczy zostanie, bo za mało mawołów wziąłem. To znowu. Ech. Dobra, kto chce się załamywać? A nie ta, dlaczego? Psychiczne brzęczenie. No tak. W takim wypadku napij się. I Amy chce się załamywać. A ty w takim wypadku, moja droga, zjedz... Zjedz coś.
Okej, opuszczałem. To idźcie sobie. Już was nie potrzebuję. A, jak widzicie, tutaj zrobiło się strasznie pusto. Wysprzedałem się swego czasu ze wszystkiego. Okej, zobaczmy, co my tu mamy. Aha, to są te drewniane nogi. Oblężenie. Gdzie oblężenie? Zobacz miejsce. Aha. Dobra, oni się będą oblegać tu. Okej, trochę was tutaj jest. Wow, wow, wow. Dobra, ilu was tutaj jest? I będziecie oblegać tu. No to jest świetna okazja, żeby sobie postrzelać. Um, myśliwy, myśliwy, myśliwy. Ray. A, bardzo cię proszę, podejdź tu. A tu kto jest najlepszym myśliwym? Toni. A ty podejdź tu. I dwie kolonie zrobią ostrzał. Będzie genialne. A ty chory byłeś. Momencik, a czy tutaj mogę zrobić a, więcej sterylnych płytek? Nie, ale tak czy inaczej zlecę wam zrobienie tutaj. Jak będziecie mieli to, żeby już było. Drew, ojej. Tego nie przeżyjesz. Dobra. Więc teraz tak, wy, misja ogniowa, tu, tu i wy, tu, misja ogniowa, tu. Za chwilkę pociski powinny przylecieć. Momencik, to może my zmienię, nie to, wasza dwójka. Zmienię misję ogniową, żebyście mi strzelali w jakiegoś chłopka roztropka. O, ale tu widzę już pociski lecą. Wow. Uhuhuhuhu. To było piękne. Ale mi od razu gra przycięła również.
Chcieli oblegać. Ja. Ile tego tu fajnych towarów są, ale zostawmy to, bo i tak nie mam miejsca. A nasi i tak stąd już w tym momencie odchodzą. Piękne. Dobra, to możemy wam, to Troi dziękujemy. Tony również dziękujemy. I tutaj widzę, droidy się już zbierają. Mamy też jednego więźnia. Wzięliście tego więźnia, prawda? Czy raczej niespecjalnie? Chyba nie. Trudno. Hmm. Dobra. Ta mapa już nam zniknie. Karawana zaginęła? Twoja karawana zaginęła. Zniknęły z nią również przypisane ciele Mawoła. O, szkoda. No trudno. A działka się sprawdziły i to bardzo. To one lubią. A, tu już mamy... U Ali widzę kopię. Czy mamy tu już zrobiony ten... Czego brakuje? Komponentów mi tutaj brakuje. A u mnie jest górnikiem. Ali jest chyba u mnie górnikiem jako jedyna. Tutaj widzę metal. A górnik. Tak. Quarry damy na dwójeczce. Żebyś w pierwszej kolejności poszła mi kopać, bo tu mamy trochę rzeczy do wykopania. Swoją drogą, jak ta pułapka na nasze robaczki zstępuje. Ciemno tu strasznie, ale przynajmniej coś, coś było widać. Dobra. Buduj mi jeszcze tu troszeczkę. I tu takie filarki. Dobra.
A tu? E, tu. Tu widzę, jest już w zasadzie skończone wszystko. Są tylko nieliczne rzeczy do dokończenia. Trzy pułapki są już postawione, więc tym razem muszą w któreś wlecieć. Dobra. A wy będziecie za cztery dni. Dobrze. To jest znowu oblężenie. Gdzie tym razem? A to jest przecież ta stara kolonia. Okej. No to będzie trochę gorzej. A nie, to jest nowa kolonia. A to spoko. W takim wypadku... Mm, tu, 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 tu. Myśliwy, trej. Strzelasz sobie jeszcze. Chyba że ktoś komuś innemu teraz damy postrzelać. Postać. A Mateusz. A, anuluj. Mateusz. Misja ogniowa. Cel wyznaczony. Coś się tutaj pali? Aha, Bumbalopa zginęła. Okej. Dobra, gdzie wy będziecie się szykować? Tutaj. Dobrze. Dobra. Jak tam nasze działka? Jak tam z energią stoimy? Nie ma problemu. Czy Mateusz już siedzi? Już siedzi. Aha, teraz muszę wyznaczyć. I zobaczymy, jak trafi. <laughs> Dobra, to w takim wypadku to mi włączcie. I wszyscy do bezpiecznej strefy. Ok, zwierzęta są w tym momencie w obszarze jeden. A ja bym chciał, żeby wszystkie zwierzęta łącznie z kotami poszły sobie tu.
Co, już uciekają? Już uciekają. Okej. No w zasadzie niepotrzebnie to zrobiłem. Musieli jeszcze oberwać od y, Mateusza. No i po co ja to zacząłem robić? E, nieograniczone i to. I wy na nieograniczone. Dobra, zobaczmy. Czy ktoś tutaj przeżył? Wychodzi na to, że nie. Nikt tutaj nie przeżył. O, może tego się uda. A lekarz, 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 lekarz. Oni, co ty robisz? Śpisz. Ustabilizuj. A polecenia, dopuść, dopuść wszystko. A i powiedzieliście też, żeby tutaj wrzucić te ciało. Chyba to już ustawiłem. Tak. Będą zwierzaki miały co jeść. Pytanie brzmi, czy on się tutaj nie spali, zanim dam radę. O, chyba się jednak spali. Ojej. Usuń. Chodziło mi o to, ale to też się widzę złączyło dobrze. A, Tony, gdzie jesteś? Już pędzisz. Czy ktoś tu jeszcze przeżył? Chyba nie. Ciekawe, czy on to przeżyje. Nie. Szkoda. No ale no cóż, trudno. Tutaj się bumbalopa pali. Duże ryzyko. Dlaczego chcesz się załamywać? Znieważono, mój ojciec Manbu nie żyje. A brzydkie otoczenie, sen... A gdzie tutaj zimno? siedemnaście stopni, dwadzieścia jeden, szesnaście. Tu jest zimno. Trzeba będzie trochę podkręcić w takim wypadku. A w tą stronę. Gdzie jest Prince?
Tu śpisz. siedemnaście. Okej, to też podkręćmy trochę temperaturę, żeby wam było cieplej. Toksyczna chmura, gdzie? Uuu, niedobrze. Tu jest toksyczna chmura. Ostatnio jak była toksyczna chmura nad starą kolonią, naprawdę dużo czasu minęło za nim. Ale trochę metalu przynajmniej będzie dodatkowo. Tutaj nasz reaktor jest w trakcie budowy, komponentów brakuje. Dobra. No dobra. Myślę, że yy, na dziś byłoby tutaj to wszystko. Yy, kosiarz jak tylko będzie... Yy, przyzwyczajenie z tego, z Space Heaven. Jak tylko kuźnia elektryczna będzie gotowa, to jak najbardziej będziemy, będziemy mogli tutaj to zadziałać. Momencik, Ali nie. Ból miał. Miał broń porzucić, ale ja jej teraz nigdzie nie widzę. To już tutaj zaniesiona? Jest. Dobra. Chociaż weź sobie wyposaż. Natomiast jeśli chodzi o sidearms, to jak będzie gotowe, to ci, e, cię wyposażę w to. A póki co nie ma, więc niewiele zrobię. Za dziś w każdym bądź razie bym chciał wam bardzo podziękować. No i do następnego. Mówił do was Runiczny. Trzymajcie się ciepło. Cześć!